Jak widzicie, kończę dokładnie w tym samym momencie, w którym skończyłem ostatniego vloga. Właśnie skończyłem to wszystko montować, teraz pozostał szybki render, szybki upload i lecimy do koleżki. Jeszcze muszę wam pokazać, co jedliśmy sobie. Tutaj mamy kuskus z warzywami i mięskiem mielonym. Muszę wam powiedzieć, że ostatnio bardzo dużo jem kuskusu, bo jest szybki. Zalewa się po prostu wrzątkiem i gotowe. Wiem, że w poprzednim materiale mówiłem, że nie będę zabierał kamery na melanże, bo to bez sensu. Ale nie zamierzam kręcić ludzi, tylko widoczki, więc mam nadzieję, że to będzie win-win, bo i wy będziecie mogli więcej zobaczyć i ja będę mógł więcej pokazać, bez wyrzutów sumienia, że za mało pokazałem. Chodźcie za mną.
Siemanko. Witamy się na drugi dzień. Ta nocna eskapada była okupiona bardzo dużym wysiłkiem, dlatego już pod koniec nawet nie chciałem się wyciągać tej kamery i nic nagrywać. Ale możecie wierzyć, że byłem nieziemsko zmęczony, jak wróciłem, położyłem się od razu spać. Także witamy się na drugi dzień i chciałbym wam e, odpowiedzieć na kilka pytań z Q and A. Skąd pochodzisz? Jesteś? Pochodzę z Kalisza, mieszkałem tam od urodzenia do czternastego albo trzynastego roku życia. Potem przeprowadziłem się do takiej wsi, która nazywa się Przyranie. No a potem zacząłem studia we Wrocławiu i yy, jakiś prawie rok temu się tutaj przeprowadziłem. Czy na moim kanale będą jakiekolwiek challenge? Mm, powiem tak, jeden na pewno challenge już y, jest, Coca-Cola Challenge, tak to nazwałem, gdzie wybuchnięta została Coca-Cola. Możecie sobie kliknąć, gdzieś się powinno wyświetlić link do tego, ale szczerze mówiąc jakoś nie jestem fanem challenge'y, bo to dla mnie jest bardzo niska forma contentu. Bardzo słabe to jest moim zdaniem i nie będę raczej tego robił, chyba że coś zaproponujecie i postaram się ugryźć to w jakiś ciekawy sposób, żeby to faktycznie ciekawie wyglądało i żebym był z tego zadowolony. Wtedy może i tak. Jak przezywali cię koledzy i koleżanki w szkole, podstawówka i gimnazjum? Jeżeli chodzi o gimnazjum, to było Nygach, Nyga, Nygach. Nie wiem, czy powinienem mówić takie rzeczy na głos na YouTubie, bo pewnie nie wolno już tak się w ogóle zwracać, takich słów wypowiadać. A w podstawówce to... W podstawówce to nie wydaje mi się, żebym miał jakiekolwiek przezwisko, po prostu Adam i tyle. Skąd pomysł na kanał i nazwę YouTube? Jeżeli chodzi o nazwę, no to to jest moje imię i nazwisko, więc za dużo pomysłów w tym moje, za dużo mojego pomysłu w tym nie było. Ale jeżeli chodzi o tematykę kanału, czyli o daily vlogowanie, to bardzo dużą inspiracją do tego był kanał Krzysztofa Gonciarza oraz Casey'ego Neistata. Ten pierwszy bardziej z ideologicznego punktu widzenia mnie inspiruje, a ten drugi z praktycznego. Jeden jest bardziej takim filozofem, a drugi jest bardziej takim praktykiem i twardo stąpającym po ziemi człowiekiem. I chciałem na moim kanale łączyć te dwie cechy. Oczywiście daleka jeszcze droga do tego. Jaki mam telefon? Gdzie jest mój telefon? Mój telefon to L G G dwa Mini. Taką mam... Takie mam etui na telefon. Tylko jedyny problem z tym telefonem jest taki, że dzisiaj weszła jakaś aktualizacja do Snapchata i okazało się, że nie mogę już się na niego w ogóle zalogować, ponieważ moja wersja Androida jest zbyt stara. Także info o telefonie jest prawdopodobnie tymczasowe, bo pewnie niedługo będę zmieniał go na jakiś nowszy. Co byś zrobił, Gdyby YouTube usunął twój kanał na YouTube, gdybyś miał ponad sto dwadzieścia cztery tysiące subów. Myślę, że mając sto dwadzieścia cztery tysiące subskrypcji na YouTubie, ma już się zbudowany jakiś fanbase, ma się osoby, które cię obserwują na tyle dobrze, że jesteś w stanie odbudować z niewielkimi stratami to małe imperium. Także wydaje mi się, że no nie płakałbym za bardzo. Zwłaszcza jeżeli masz też inne jakby kanały komunikacji z widzami, czyli typu Facebook, Snapchat i tak dalej, i tak dalej, to prędzej czy później, a wydaje mi się, że prędzej, dojdziesz do tego samego momentu i już nic nie będzie cię zatrzymywać. Yy, to były pytania od użytkownika o niku FanReziego. Dobra, to by było na tyle na dzisiejsze Q and A. W kolejnych odcinkach odpowiem na kolejne pytania. Cały czas możecie zadawać te pytania pod, pod filmikiem, do którego link wyświetli się teraz gdzieś na ekranie, także zapraszam do klikania i zadawania pytań. A ja się na dzisiaj z wami żegnam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.